Rozmawiamy z panem Markiem Owsianym, kandydatem w wyborach do Parlamentu Europejskiego z listy Polskiego Stronnictwa Ludowego. Dzień dobry, witam pana.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry Pani.
Proszę pana, jest pan zastępcą dyrektora Podkarpackiego Oddziału Regionalnego Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa. Pełni pan funkcję wiceprezesa Zarządu Wojewódzkiego Polskiego Stronnictwa Ludowego oraz szefa struktur powiatowych tej partii. Ponadto od kilku kadencji jest pan radnym Rady Powiatu Brzozowskiego. Jak się panu udaje pogodzić ze sobą te wszystkie funkcje?
Nie jest to łatwo, ale staram się tak organizować sobie życie, zobowiązania, które na siebie wziąłem, były wypełniane. I myślę, że robię to w miarę dobrze, jeśli w wyborach ludzie to doceniają i ten mandat do Rady Powiatu od trzech kadencji otrzymuję. Staram się naprawdę organizować tak pracę, aby ani rodzina nie odczuła tego, że bardzo dużo czasu poświęcam na życie społeczne, ale do tego jestem, mam hobby, jestem ogrodnikiem, mam własny sad, jestem myśliwym, jestem wędkarzem, z synem wędkujemy, także uważam, że dobra organizacja czasu pozwala na wykonywanie swoich obowiązków bardzo rzetelnie i sumiennie, ale też przekonany jestem, że w jakiś sposób jest to dziedziczne, bo mój dziadzio był sołtysem, był radnym, był ogrodnikiem, był pszczelarzem, był szewcem i bardzo dużo czasu poświęcał na pracę na rzecz ludzi, ludzi na wsi, także w jakiś sposób myślę, że genetycznie zostało to przekazane.
Proszę powiedzieć, dlaczego zdecydował się pan na start w wyborach do Parlamentu Europejskiego?
Była to bardzo trudna decyzja z jednej strony, bo to nie są wybory do Rady Powiatu czy, czy do Rady Gminy. Jest to inna odpowiedzialność i inna powaga tych wyborów. Pomimo że ludzie jeszcze nie zdają sobie sprawy, jak to wybory są bardzo ważne, o tym mówi frekwencja. Dlatego apeluję do wszystkich, że aby do wyborów do Europarlamentu szli, bo tym, tą postawą decydują tak naprawdę, kto będzie ich reprezentował i jakie interesy będą w pierwszej kolejności załatwiane i będą ważniejsze dla Polski i dla środowisk. Zdecydowałem się, aby z jednej strony wzmacniać listę Polskiego Stronnictwa Ludowego, zbierając głosy na listę, bo wybory to gra zbiorowa, to są, to jest gra zespołowa i wierzę, że dzięki moim głosom zdobytym, jak nie ja, to ktoś, kto tych głosów będzie miał więcej, mandat zdobędzie. Ale z drugiej strony uważam, że moje doświadczenie, jakie nabyłem przez sześć lat pracy w Niemczech, po studiach, przez ostatnie dwanaście lat pracy w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, gdzie praca związana jest z funduszami europejskimi, możliwościami wykorzystania funduszy europejskich na obszary wiejskie wspólnej polityki rolnej, powoduje, że chciałbym tą, to doświadczenie i wiedzę wykorzystać, jeśli będzie mi dane, jeśli zdobędę mandat w pracy w Parlamencie Europejskim.
Znajdujemy się w pięknym otoczeniu brzozowskiego rynku. Jak się panu podoba to miejsce?
Miejsce przepiękne, ratusz wiele lat oczekiwał na ten remont, na rewitalizację całego rynku. Szkoda, że byli tacy, którzy nie umieli tego piękna dostrzec, ale dzisiaj należy powiedzieć jedno. Brzozów ma swoje serce, zdrowe serce, odnowione serce, jakimś rynek. Rynek dla wszystkich jest naj, najważniejszym miejscem i dzisiaj dla Brzozowa też tak jest, ale jest to piękne miejsce i to, jak się przekonałem, wydarzyło się dzięki środkom z Unii Europejskiej i myślę, że to, to jest przykład dobrych praktyk wykorzystania środków z Unii Europejskiej na poprawę naszego otoczenia, a tak naprawdę odnowę naszego dziedzictwa i, i naszej kultury. I to jest właśnie jeden dobry przykład. Rynek przepiękny. Cieszę się, że Brzozów w końcu ten rynek w takiej krasie ma.
Proszę ocenić zmiany, jakie przyniosło dziesięciolecie obecności Polski w Unii Europejskiej, przede wszystkim w odniesieniu do Podkarpacia i ziemi brzozowskiej.
Zmiany są bardzo widoczne. Kto podróżuje po gminie, po powiecie, po województwie, nie da się nie zauważyć tych zmian. Zmieniają się drogi, poprawiają się te drogi, drogi powstają nowe, powstały autostrady, budują się dalsze odcinki. Zmieniło się znacznie, jeśli chodzi o wyposażenie naszego szpitala. Szpital został rozbudowany. Ten rynek to jest też mały, mały wkład z wykorzystaniem środków Unii Europejskiej. Powstają wodociągi, powstają kanalizacje. To jest właśnie przykład przy pomocy środków europejskich, jakie inwestycje można realizować. Ale też są małe projekty, bo lokalne grupy działania, gdzie są, dysponują środkami europejskimi, to jest właśnie na małe granty, na kultywowanie dziedzictwa. To jest właśnie przykład wykorzystania środków europejskich. Ale w sferze rolnictwa, gdzie pracuję od czternastu lat w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, ostatnie dziesięć lat dla Podkarpacia to jest ponad siedem miliardów złotych, dopłaty bezpośrednie, tworzenie miejsca pracy, zakup nowych sprzętów, działania inwestycy-, inwestycyjne. To są właśnie te przykłady, które odczuła zmiany, jakie przyniosła obecność Polski w Unii Europejskiej. Wspólna polityka rolna przeznaczyła dla Polski ogromne możliwości i ogromny budżet. Przez ostatnie lata udziałów Polski w Unii Europejskiej przez dziesięć lat to jest ponad trzydzieści cztery tysiące zakupionych ciągników, ponad dwieście tysięcy nowych maszyn i, i, i urządzeń rolniczych. To są przykłady, to nie są jakieś, to są autentyczne przykłady, ale Podkarpacie.
Miliardów złotych na obszary wiejskie, z tym dopłaty bezpośrednie. Ponad trzy i pół miliarda złotych zostało przeznaczone na dopłaty bezpośrednie. Tworzone miejsca pracy, dodatkowe miejsca pracy w rolnictwie. To są możliwości ogromne, ale też daje możliwości takie niesie jakby choćby tworzenie nowych miejsc pracy przez wykorzystanie produkcji serów metodami tradycyjnymi, rozwój, rozwój hodowli, chówi hodowli owiec, bydła. To są z dofinansowaniem środków Unii Europejskiej. To są właśnie takie przykłady, które naprawdę na, przez najbliższe lata będą dawały coraz większe efekty oraz nowy budżet, który niesie z sobą możliwości ogromne na lata następne, będzie takie możliwości dawał.
No właśnie, co Pana zdaniem czeka nasz, nasz region w nowej perspektywie finansowej?
Polska budżet zna, jest to y, następne siedem lat. Jest to największy budżet, jaki został uzyskany przez Polskę spośród wszystkich krajów. Polska ma ten budżet większy niż na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego, ale na rolnictwo ten budżet jest znacznie większy. Podkarpacie, Brzozów, jeśli chodzi o rolnictwo, rozwija się dynamicznie bardzo znacznie. Przekonany jestem, że ten budżet i tak będzie się rozwijał, że ten budżet zdecydowanie zmieni jeszcze nasze otoczenie, zmieni dynamikę rozwoju gospodarstw oraz stabilizację, jakość wytwarzanych produktów, ale i w, tutaj w powiecie brzozowskim. Przekonany jestem, że to spowoduje, że te pieniądze, które możliwości będą, będziemy mieli na pewno za kilka lat gotową obwodnicę. Powstaną nowe miejsca pracy, a to spowoduje, że młodzi ludzie tutaj będą szukali swojego miejsca, miejsca pracy, będą tworzyli miejsca pracy i będą chcieli żyć w pięknym powiecie brzozowskim.
Stopa bezrobocia w powiecie brzozowskim wynosi blisko dwadzieścia pięć procent, przy średniej krajowej wynoszącej niespełna czternaście procent. Czy Pana zdaniem jest szansa na zmniejszenie tej proporcji? Jakie szanse ma brzozowska wieś?
Unia Europejska, środki przeznaczone z budżetu z Unii Europejskiej ogromny nacisk w tej perspektywie kładzą na tworzenie nowych miejsc pracy, trwałych miejsc pracy. Także te nowe miejsca pracy, przekonany jestem, że przy wsparciu środków z Unii Europejskiej będą tworzone. Mamy przykłady autentyczne. Agencja Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa przez ostatnie kilka lat stworzenie, rozwój mikroprzedsiębiorstw, ponad, ponad trzy tysiące miejsc pracy, które powstały przy pomocy środków Unii Europejskiej. Były dodatkowe staże przy pomocy środków y, y, europejskich, ale też pieniądze, które będą z nowego budżetu przeznaczone na tworzenie miejsc pracy, spowodują zdecydowane zmniejszenie bezrobocia i ważne jest, żeby powstawały nowe miejsca pracy. Nie duże zakłady, ale małe zakłady, które będą za tworzenie, rozwój mikroprzedsiębiorstw tym ułatwiał. Małe zakłady, które będą te miejsca tworzyły.
a zarazem poprawiały usługi, poprawiały możliwości tutaj pracy na powiecie brzozowskim.
I już na koniec, dlaczego warto oddać głos na Marka Owsianego?
Głos na Marka Owsianego nie jest głosem straconym. Jest to głos na osobę stąd, osobę znaną, osobę, która pokazała przez ostatnie swoje lata, że warto jej zaufać. Dziękuję za oddany głos na Marka Owsianego.
Bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Tradycja, nowoczesność, Polska.